Kożuszki, sukienki, tiule, stroiki, a przede wszystkim szpilki.
My neighbor asked me to take off my heels. I have rights, a woman's right to shoes.
Ilekroć myślimy o najmodniejszej filmowej bohaterce, zawsze na szczycie listy jest ona, Carrie Bradshaw z serialu Seks w Wielkim Mieście. Śledząca losy przyjaciółek z Nowego Jorku produkcja stała się hitem na całym świecie. Serial I tak po prostu pokazuje nowy rozdział w życiu bohaterek, które są o dwie dekady starsze, ale wciąż borykają się z tymi samymi problemami. W trzecim sezonie szczególnie Carrie mocno szuka odpowiedzi na pytanie, gdzie chcę wyznaczyć swoje granice i kim jestem niezależnie od faceta jako jednostka. O 3 dekadach z kultową bohaterką opowiada Sarah Jessica Parker.
Dzień dobry, tu Anna z Polski.
Hi, it's Anna from Poland. Anna.
Hi, Anna.
Cześć, Anno.
It is an extremely rare privilege to be with a character for so long.
To rzadkie móc tak długo towarzyszyć jednej postaci.
I think your relationship with Carrie is older than some of the viewers of the series.
Twoja relacja z Carrie jest starsza niż niektórzy widzowie serialu.
How has this journey been for you?
Jak się z tym czujesz?
To coś niezwykłego.
Well, it's been extraordinary. I mean, it's very hard to find words what the experience has been, but the headline has been professional privilege, extraordinarily satisfying, and it's kind of singular.
Bardzo mi trudno znaleźć słowa, które adekwatnie opisałyby to doświadczenie. Ale na pewno był to przywilej zawodowy. Coś niezwykle ważnego, znaczącego i wybitnie satysfakcjonującego. To jedyne w swoim rodzaju i myślę, że wszyscy to wiemy.
And I think we all know that, those of us who have been part of the show for so long, and we do feel enormous gratitude.
My, którzy od tak dawna tworzymy serial. Czujemy ogromną wdzięczność i mamy nadzieję, że to widać, bo to wdzięczność dla publiczności czyni to tak ważnym i pełnym radości doświadczeniem.
I hope we communicate that enough. What makes it such a joyful and worthwhile experience is the audience.
I spent $40,000 on shoes and I have no place to live? I will literally be the old woman who lived in her shoes.
What do you think Carrie from season 3 of And Just Like That would tell Carrie from season 1 of Sex and the City?
Jak myślisz, co Carrie z trzeciego sezonu I tak po prostu powiedziałaby Carrie z pierwszego sezonu Seksu w Wielkim Mieście?
I think it's an interesting question, and I'm always curious to hear people's answers.
To interesujące pytanie i zawsze ciekawią mnie odpowiedzi innych, ale moje własne niekoniecznie.
I'm less curious about my own answers. And I think in part because I am not really interested in changing, so I couldn't and wouldn't speculate for myself to my younger self.
Chyba po części dlatego, że nie mam potrzeby nic zmieniać i w życiu też tak się nie da. Nie zastanawiam się, co ja, Sara, powiedziałabym młodszej sobie. I choć wiem, że niektóre cechy Carrie wzbudzały kontrowersje, to dla mnie błędy są ludzkie.
And I think, even the things that have been objectionable to people about Carrie, very human, and our shortcomings and the things that we care about that perhaps we learn are lesser important in our life, the things that make us sad or feel shame or disappointment.
Nierzadko to, na czym nam tak bardzo zależy, okazuje się nie być ważne. Rzeczy, które nas smucą, zawstydzają czy rozczarowują, okazują się błahe. Dlatego nie chcę mówić młodej Carrie, żeby czegoś nie robiła, bo wydaje mi się, że każdy jej krok był cenny.
I don't really want to tell her to not do something because I think all of it's kind of worthwhile.
Okay, I want to tell you something. But if I tell you, you have to swear you're not going to tell anyone.
Let me tell you that the evolution of Carrie in season 3, I think, is my favorite part of the season.
Wiesz, ta przemiana Carrie w trzecim sezonie chyba najbardziej mi się w nim podoba.
Because I've never liked her so much.
Nigdy nie lubiłam tej bohaterki tak bardzo.
Oh, <laughs> I thought you just stopped me there.
Haha, myślałam, że postawiłaś kropkę.
I've never liked her, which is totally your purview, and you're at liberty to not like her.
Nigdy jej nie lubiłam. Oczywiście masz do tego prawo i staram się nie okazywać emocji, gdy to słyszę.
And I always try to, we had a really happy season, and the story is, I think the season is really juicy.
Kręcenie tego sezonu było szczęśliwym okresem. Wydaje mi się, że ta historia jest soczysta, bardzo kaloryczna.
It's Carrie has this new professional experience that she is pursuing, writing fiction, and this story sort of sweeps her up, and it allows her to examine men.
U wszystkich tyle się dzieje. Carrie zaczyna nowy zawodowy rozdział, pisząc powieść i ta historia ją wciąga. Pozwala przyjrzeć się mężczyznom, własnym wyborom i temu, co w danym momencie wydaje się jej istotne.
Like it had, like I said, it felt super rich in calories and in the way that you want calories to be.
Miałam poczucie, że mówimy o czymś ważnym. Tak, ten sezon ma dużo kalorii, ale takich dobrych.
You're like, I'm going to do it for this reason because it's so tasty.
Czujesz, że chcesz go spróbować. Taki jest pyszny. Cieszę się, że znalazłaś w nim coś dla siebie.
So I'm glad to hear that it's been pleasant for you as well. <laughs>
It's been extremely pleasant, and the sense of humor in season 3, I love it.
Bardzo przyjemny seans. Poczucie humoru podbiło moje serce.
It's genius.
Oh, thank you.
Och, jak miło, dziękuję.
I'm glad to thank you.
I love it. I love it. Well, it's been a privilege to talk to you.
To był zaszczyt móc z tobą porozmawiać.
And thank you so much.
Dzięki.
Dziękuję i do zobaczenia ponownie.
Thank you. Till next time. I'll see you again.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na
dzień dobry.tvn.pl.